siedemnastego października około godziny czternastej na drodze pomiędzy Bielawą a Pieszycami doszło do tragicznego wypadku z udziałem trzech pojazdów. Na miejscu wylądował śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. W zdarzeniu brały udział pojazdy B M W, Audi oraz samochód dostawczy marki Nissan. W akcji uczestniczyły również zastępy Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, O S P Piskorzów oraz O S P Bielawa. Strażacy musieli użyć ciężkiego sprzętu hydraulicznego, aby wydostać z wraku pojazdu zakleszczonego kierowcę. Niestety mimo szybkiej akcji ratunkowej nie udało się go uratować. Śmierć na miejscu poniósł dwudziestodziewięcioletni mężczyzna. Druga osoba poszkodowana została przetransportowana do szpitala przez zespół pogotowia ratunkowego. Czynności na miejscu prowadzili policjanci pod nadzorem prokuratora.